Lady Grembach zostały mistrzyniami Polski w piłce nożnej plażowej. W finale turnieju rozgrywanego w Gdańsku zespół trenera Jarosława Jagielskiego pokonał Spartę Daleszyce trzy do zera.
Był jeszcze dodatkowy smaczek oczywiście związany z tym, z jaką drużyną gramy. Były to, była to Sparta Daleszyce. No niestety w Pucharze Polski to one nas pokonały i no, chciałyśmy wziąć odwet. No, to, to było to, to było nastawienie, dodatkowy, dodatkowa motywacja dla nas.
Łodzianki w grupie pewnie pokonały kolejno Zamłynie Radom dziesięć cztery, Wierzbowiankę Wierzbno dwanaście do jednego i Pogoń Tczew sześć do zera. W półfinale zaś wygrały trzy do dwóch z F C dziesięć Zgierz, który później sięgnął po brązowe medale Mistrzostw Polski.
To był taki mecz no, do jednej bramki tak naprawdę. No, nam się udało zdobyć tą jedną bramkę więcej, to my się cieszyłyśmy z finału. No, smaczek wiadomo, dodatkowy, derby, ale Zgierz to młoda drużyna, tak dopiero w tym roku powstała i tak wydaje mi się, że z dużymi sukcesami, z dużym sukcesem w tym, w tych finałach Mistrzostw Polski.
Trochę sytuacja odwróciła się z tamtego roku, bo my przeważnie mamy jakoś takie kłopoty z, z pierwszym meczem. Natomiast w obydwu turniejach, które się odbyły w tym roku, te pierwsze mecze były dla nas może nie najłatwiejsze, ale dosyć, dosyć łatwe.
Czy ten tytuł mistrzowski można odnieść do tych poprzednich? Czy on był najtrudniejszy, czy on był pozornie najłatwiejszy? Jak go ulokować?
Myślę, że, że to jest taki sam tytuł jak i, jak i poprzednie. Zawsze, po, nie wiem, może powiem, że najłatwiejszym tytułem, kiedy my zdobywaliśmy, to był ten pierwszy, bo to przeważnie tak właśnie bywa, że ten pierwszy się zdobywa, później trudniej jest z obroną.
Dużą część zespołu stanowią, powiedzmy, dziewczyny stąd i z regionu, ale gdzieś tam się wzmacniacie też koleżankami z zagranicy. Jak to wygląda, jak wy się dogadujecie? No i ile macie czasu na to, żeby ze sobą trochę potrenować?
A to zależy, zależy. No tak, wzmacniamy się. Trener dodaje nam zawodniczki, które muszą się wpasować do nas, bo to nie jest odwrotnie, że my się wpasowujemy do nich, tak, tych pojedynczych sztuk, tylko trener wybiera takie osoby, które będą pasować do charakteru naszego zespołu.
Bo nie są to nowe, że tak powiem, zawodniczki, bo mm, Aida Saxo, Włoszka, grała z nami dwukrotnie już i to był jej trzeci przyjazd do Polski, trzeci występ i co przyjeżdża, no to zdobywa Mistrzostwo Polski. Miło. Natomiast Noeli Bastos, Brazylijka, grała w naszych barwach podczas World Winners Cup, czyli klubowych mistrzostw, mistrzostwach świata i, i, i tam zdobyliśmy wicemistrzostwo, więc znaliśmy się z tymi zawodniczkami świetnie.
Na przełomie sierpnia i września Lady Grembach ma jeszcze rozegrać mecze kontrolne z reprezentacją Czech, a jeśli sytuacja pandemiczna na to pozwoli, w październiku łódzki zespół weźmie udział w klubowych Mistrzostwach Świata.